Hej kochani, my już jesteśmy na miejscu i nasz kierunek to Dubaj. Nasz ukochany Dubaj. Byliśmy w Dubaju w marcu i teraz jesteśmy jeszcze raz we współpracy z Visit Dubai, żeby pokazać Wam, jaki Dubaj jest piękny i ile ciekawych miejsc można odwiedzić rodziną z małym dzieckiem. Nasz pierwszy przystanek dzisiaj to Muzeum Przyszłości, tak więc zabieramy Was do Muzeum Przyszłości. Koniecznie oglądajcie moje Insta Stories, bo będzie się tutaj dużo działo. Teraz przyjechaliśmy do Dubai Mall zjeść sobie lunch i zobaczcie, jaki mamy przepiękny widok. Tutaj wieczorami przy Burj Khalifie, nie wiem, czy widać Burj Khalifę, zaraz ją znajdę, poczekajcie. O, tu się wyłoniła. Więc tutaj wieczorami jest pokaz fontan. Warto właśnie, jak się jedzie do Dubaju z dzieciaczkami, przyjść wieczorem, bo ten pokaz fontan jest przepiękny, właśnie z widokiem na Burj Khalifę robi wrażenie. Próbować trochę buraty. Zobacz. A, dobra buratka. Widzisz, mama uwielbia buratę. Dobra. Co to za córeczka tutaj chodzi po restauracji? No cześć! Kolejny nasz przystanek Dubai Mall to jest oceanarium i akurat trafiliśmy, jak jest karmienie rybek. I tutaj jest nurek jeden, jest drugi nurek i karmią rybki. Zobacz, ile rybek, jak dużo! Jesteśmy teraz w windzie najszybszej na świecie. Jedziemy na 124 piętro Burj Khalify. Tak wygląda winda, a za chwilę zobaczymy widok na cały Dubaj już na żywo.
I jesteśmy już na miejscu, na balkonie widokowym, prawie na samej górze Burj Khalify. Słuchajcie, wjazd windą zajął całą minutę, <laughs> więc było to naprawdę ciekawe doświadczenie. I mamy cały tutaj widok na przepiękne Dubaj.